Niech stąpi duch Twój.
Sto lat temu, osiemnastego maja tysiąc dziewięćset dwudziestego roku, urodził się Karol Wojtyła, papież Polak, święty Jan Paweł drugi. Łączył skłócone narody, przebaczał największym grzesznikom i wysłuchiwał potrzebujących.
Myślę, że drugiego takiego długo, długo nie będzie.
Wielką postacią, dużo zrobił, był dobry dla wszystkich. Cóż to powiedzieć, no, długo był z nami, przez dwadzieścia cztery lata, to faktycznie bardzo długo. piętnaście lat już minęło, szybko ten czas przeleciał.
W Polsce i na całym świecie jego przesłania nadal są żywe. Papież Polak był i jest autorytetem dla wielu pokoleń.
Pierwszy raz spotkałem Jana Pawła jako papieża. Dokładnie czterdzieści lat temu, w osiemdziesiątym roku byłem w Castel Gandolfo i wrażenie, jakie na nas zrobił, bo byliśmy taką grupą zorganizowaną, no było niesamowite, płacz, no, no wszyscy byli przejęci tym, tym momentem, no coś niesamowitego. No i potem jeszcze były oczywiście pielgrzymki Jana Pawła do Polski, starałem się w każdej uczestniczyć.
Moi rodzice byli wtedy w Krakowie, jak przyjechał do Polski.
Jest ważny dla, dla nich, dla was też?
Dla naszych rodzin bardzo.
Bardzo.
Przede wszystkim, że był bardzo ciepłym człowiekiem i w tym wszystkim, że był tym papieżem, był głową Kościoła, to zachował taką swojskość.
Z okazji stulecia jego urodzin w Oleśnie odbyły się symboliczne uroczystości, choć planowane były z rozmachem.
Myśmy dzisiaj w tych nadzwyczajnych okolicznościach chcieli tylko w sposób symboliczny oddać hołd naszemu największemu rodakowi poprzez to spotkanie, złożenie kwiatów pod jego pomnikiem. Zawiesiliśmy jego portret na ratuszu, na rynku i przygotowaliśmy również wystawę, ponieważ no, wielu Oleśnian również miało okazję z Janem Pawłem blisko obcować. Dlatego cieszymy się, że chociaż w ten symboliczny sposób możemy oddać hołd świętemu Janowi Pawłowi drugiemu.
Pamiętamy, dziękując za jego życie i przekazane wartości.
Bardzo ciepłego ojca. Bardzo dużo nauczył, bardzo dużo dał. Do tej pory i modlitwy, i wszystko.
A jakim był człowiekiem?
Bez skazy.
Madonno, czarna Madonno, jak dobrze twym dzieckiem być. O pozwól, czarna Madonno, W ramionach Twoje się skryć.
Zmarł jako głowa Kościoła w Watykanie drugiego kwietnia dwa tysiące piątego roku w wieku osiemdziesięciu pięciu lat.
Wszystko się zaczęło. I życie się zaczęło. A na końcu cóż powiedzieć? Żal odjeżdżać.